Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu mój kanał był głównie związany z Minecraftem. W szczególności to z Bedwarsami. I grałem tam po prostu, nie wiem, różne challenge i takie tam rzeczy. Ale miałem od Bedwarsów długą przerwę i chciałem zobaczyć, czy po tak długiej przerwie nadal jestem tak dobry, jak byłem kiedyś. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie lajka, suba, komentarz i co tam jeszcze można. A ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Jezu, od dawna tak nie grałem w ogóle. Dobrze przynajmniej, że jest jakaś mapa, którą znam, bo pododawali dużo innych nowych i łatwiej przynajmniej na tej będzie mi się grało. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda wygrać, ale nie wiem, jak pójdzie, bo przez długi czas już nie grałem w Minecrafta. Mój ostatni film właśnie widzieliście, pojawił się parę miesięcy temu z niego, oprócz tych shortów oczywiście, więc no mam nadzieję, że jakoś mi pójdzie. Mam szczęście przynajmniej, bo White buduje się w drugą stronę, czyli <coughs> jest nowym playerem i nie grał chyba w to jeszcze. Bo nie wie, że tutaj powinno się tutaj budować. Więc przynajmniej mam jakąś szansę z zabiciem go. Tylko nie mam za bardzo bloków, będę musiał kurde je pozbierać znowu. Mam nadzieję, że on na mnie pójdzie, bo wtedy nie będę musiał zbierać tych bloków ciągle. O, jest to. Dobra, skinął. Okej, nawet się poddałem i nie chcę się nawet walczyć. On wie, jaki dobry jestem po prostu w tą grę. W następnym tygodniu wydaje mi się, że będę już zamawiał do CPU w końcu i mam nadzieję, że do następnego odcinka będę już je miał, bo to by znaczyło, że następny odcinek będzie mógł być z innej gry. A jeżeli nie, to będę miał CPU za dwa odcinki, tak maksimum mi się wydaje. Jak nie, to oczywiście powiem w następnym odcinku, ale sądzę, że powinno już być niedługo. Tak w ogóle bardzo dobrze się przyjęły te shorty, więc cieszę się z tego, bo miałem tam 3 shorty i jeden miał tam 4000 viewsów i dwa miały po 300 ponad, mi się wydaje. Jeszcze będę wrzucał shorta w sobotę, bo dla mnie to jest dzisiaj, a dla was to było wczoraj, bo no nagrałem to w sobotę. Bo w piątek zapomniałem. No nie wiem, czy on też się dobrze przyjmie, ale wiem, że za tydzień na pewno będzie też bardzo fajny short, bo nagrywaliśmy Manhunt i mam z nich parę shortów. Okej. <laughs> Oh my god. Jego trapa zużyję. Okej. No i on zniszczył jego łóżko, no. Jezu, ale złodziej z tego niebieskiego. W ogóle sorry, jeżeli dziwnie mówię, ale mam lekki katar, więc no. Przepraszam za to. Nie moja wina chyba. Ma tylko wełnę, ma pewnie trapa, więc będę musiał go zabić albo po prostu przeczekać. Nie ma trapa. Okej, on chce mnie zrzucić, tak? Nie, on mnie zabił, okej. Wydawało mi się, że ma knockback sticka, ale chyba mi się przewidziało. Trochę easy. Teraz na Aqua. Czy on na mnie poszedł? Nie, on na mnie idzie. Ja tutaj do niego sobie podskoczę. To powinien być dla mnie win, bo nie sądzę, żeby on coś zrobił. Oj, oj. Dobra, nieważne. Wiecie, ja pójdę sobie na środek.
Trochę nie sądziłem, że umie się TNT, nie TNT, Fireball jumpować. Po nim się tego nie spodziewałem. Mam nadzieję tylko, że on mnie nie zrzuci, powiem tyle. Bo jak on mnie zrzuci, to trochę może być... <clears throat> Trochę mogę przegrać wtedy. Kurde! <laughs> Zapomniałem, że istnieje takie coś jak możliwość spadnięcia do Voida i że bardzo często się to dzieje, kiedy jestem nieuważny. Dobra, kto jest obok mnie? Aqua. On się już do mnie buduje. Co umie Speed Bridge'a? Spadł, czyli jednak nie umie Speed Bridge'a. On robi do mnie prostego bridge'a, ale nie umie budować go, więc trochę dobrze dla mnie. Spróbuję go strapować tak szczerze. Czemu nie? S. <laughs> Okej. Ten co sam z siebie ginie. What the? On mnie przez bloki bił jakoś. Dobra. O, no! Nie. Hypixel jest dziwny, zapomniałem o tym. Dobra, przynajmniej go zabiłem. Ciekawe, czy może wyjdzie Poppy Playtime, bo chciałbym w końcu nagrać z tego odcinek. Nie wiem też nic o tym, co będzie, tylko wiem, że będzie rączka właśnie i ta rączka jest chyba najmądrzejszym z tych wszystkich potworów, co tam były. Chciałbym zobaczyć, jakie to ten będzie robiła rzeczy. I jest była tylko jakaś maska, więc może w jakichś toksynach będziemy chodzić, ja nie wiem, co tam będzie. Okej. <laughs> Oh my god. Nie wiem, jak ja chcę zrobić te challenge, co będą później w odcinku, jeżeli nie umiem nawet normalnie poruszać się, kurczę, ale mam nadzieję, że mi jakoś wyjdzie, bo te challenge są naprawdę trudne. Ale wezmę diaks, więc jak zginę, to będę bardzo tego żałował. Emeraldy też wezmę. Oni są u Pinka. Poczekam, aż on pójdzie do Greya i wtedy na niego pójdę. What the? Okej? Jego się tutaj nie spodziewałem. To było trochę straszne. Dobra, odłożę moje itemy tutaj. Oh my god, ja nie mogę go trafić, bo byłem na F5, kurde, przez pierwszą połowę tego bitwy. Już myślałem, że zginę z tym wszystkim. To się sklaczował. Nie. GG. Teraz sobie wymyśliłem trudniejszy challenge. Mogę być tylko z ręki. Wiem, bardzo oryginalne. Nie żeby dużo osób tego nie robiło, ale jest to dość trudne, bo mogę ich tylko zrzucać albo jakoś z ręki ich zabić, ale nie sądzę, żeby to się stało. Nie mogę być z żadnej siekiery, z żadnego kilofa, z niczego. Mogę tylko z ręki. Muszę po prostu jak najszybciej pozbyć się Yellowa i pójść na mida i kupić sobie, nie wiem, niewidzialność i wszystkich niszczyć z tym. Mogę oczywiście używać siekiery i kilofa do niszczenia bloków, ale nie mogę z nimi bić. Okej. <laughs> Oh my god.
Oh my god. Okej. Please. Oh my god, zniszczyłem. O nie, o nie. Okej, nie mogę nic zrobić. Ale on ucieka na szczęście, to jest dobre. Okej, gościu sam się zabił. Oh my god. On chyba nie był jakiś najlepszy, bo dużo spadał, mi się wydaje. Ten red. Ja sobie jeszcze Prota 2 kupię i wtedy na niego pójdę. Co on ma na łóżku? Czy on ma samą wełnę? Oh my god, on ma samą wełnę. Muszę shearsy kupić. Mogę tak po prostu na niego iść niby. Okej. Okej, on wie, że mam inwiza. Taki minus, ale miejmy nadzieję, że mnie nie zobaczy. Mogę też czego tutaj zostawić, bo byłoby to dla mnie lepsze, bo nie byłby w swojej bazie. Proszę traf, proszę traf, proszę traf, proszę traf. Okej. Oh my god, udało się jakoś. Teraz muszę uciec jak najszybciej, dopóki mam jeszcze inwiza, bo więcej inwizów, tym większa przewaga. Dobra, i teraz niszczy swój most. Raczej mogę go i tak przeskoczyć. Te, na easy. Okej. Nie, on ma lagi. Bro. On by już nie żył, gdyby tych lagów nie miał. Kurde, no on cringe'uje tak bardzo. Ojoj, ta mapa. Muszę chyba po prostu rushować się, jak będę miał 8 tego żelaza. Pamiętam, jak ją speedrunowałem w takim jednym odcinku. Okej. Jezu, on ma takiego skina, jak ja miałem kiedyś owcy. Wspomnienia daje. Okej, zacina mu, więc też nie dostaję knockbacka, więc bardzo śmieszna gra. Proszę spadnij. Dziękuję bardzo. Raczej nie muszę się martwić o swoje łóżko, dopóki pinki istnieją. Okej, pinki nie istnieją. Teraz już mogę się bać. Dobra. Bum, bum, bum. Ja bym sobie obudował łóżko, bo trochę o tym zapomniałem. Okej.
Okej, ja już łóżka nie mam z tego, co widzę. <laughs> Nieważne. Dobra, ma tylko wełnę też. Czemu teraz wszyscy tylko wełnę używają? Nie, nie będę skakał. Skoczyłem. Dobra, ja też stracę łóżko raczej. On jest w mojej bazie, ta, on jest w mojej bazie. No na mida muszę iść chyba. Czy z mida mogę go jakoś zrzucić łatwo? Z mida bardzo trudno będzie go zrzucić chyba. Może jeszcze diaksy tu będą nad prota trójkę. Jak tak, to bym sobie przygarnął. Są. Gdzie jest? Tutaj jest? Okej, czyli on też ma inwiza. Tam jest. On ucieka chyba. Nie, on ma inwiza? Tam ma inwiza. Kurde, miał perłę. Już więcej pereł raczej nie ma, bo nie zbierał chyba dużo emeraldów. Mój ostatni inwis to jest. Jakby kiedyś musi stąd wyjść, co nie? <laughs> Gości po prostu nie umie się z fireball jumpować tutaj. Chodź tu i walcz ze mną, a nie fireballem sobie w ręce chodzisz. Ile on ich ma w ogóle? Okej, ja jednak z nim nie walczę, bo... Może jednak? Okej. GG. Jeżeli myśleliście, że ten challenge był łatwy, to teraz nie będę mógł bić z miecza, ani nie będę mógł kucać. Więc no, już sobie kucanie tutaj wyłączam, nie mogę kucać, mogę się budować tylko bez kucania i nie mogę też nic używać do bicia. Nie wiem, jak wysoko mogę się budować, co jest minus. Zrobić Godbridge'a. Nie, ale Godbridge'a robię. Nie! Chciałem kucnąć, zapomniałem, że nie mogę kucać. Na razie dobrze idzie. Dopóki nie zniszczą mi łóżka, to jest dobrze. Jezu, Grey istnieje. Oj, oj, niszczą mi łóżko. No to świetnie. 3, 2, 1, okej. Nawet zgadłem, kurde, kiedy to zrobi. <laughs> O, what? Czekaj, on ma łóżko, zapomniałem. A on jest jedyną osobą z łóżkiem. To już nie ma łóżka. Jestem tylko ja i Aqua. Dobra, ja w mojej wieży będę na niego czekał. Będę jak, kurde, Fiona. O. Oh my god, oh my god, zapomniałem, że nie mam HPK. Okej. O Jezu, to jest moja jakaś czwarta próba chyba. Trochę myślałem, że łatwiej będzie. Ale ciągle jestem w 1 na 1 po prostu na końcu i gościu mnie jakoś, nie wiem, pokonuje.
Okej, trochę. Ja tak sobie po prostu tutaj zraszowałem, chcę po prostu pomówić, żeby w generatorze nie siedzieć, a jakoś mi się udaje. Muszę tu mieć bardzo dużo bloków niestety w tym challenge'u, jako że nie mogę kucać, bo jakby dużo ich bardzo zużywam, budując się tak byle jak. Czy oni... Yo! Nie sądziłem, że to potrafi. Okej, nie ja powinien był zginąć. To nie był najlepszy plan, żeby się sklaczować, co tam zrobiłem. Okej, okrzyk wojenny zawsze działa. Ile osób ma łóżko? 3, jestem jedną z nich. Okej, nowy sposób na budowanie chyba odkryłem. Po prostu przytrzymuję S i buduję 3 bloki i wtedy stopuję. Dobra, Red nie ma już łóżka. Okej, Red zginął, dobrze. O, już nikt nie ma łóżka, okej. Okej, White nie istnieje. Deadmate jest chyba dobre. Proszę? Oh my god. Już myślałem, że zabiłem go. No kurde, Fireballa chcę. Walter. Okej, no i Hypixel moment! Oh my god, let's go! Oh my god. Więc to było na tyle w tym odcinku i widzimy się w następnym odcinku za tydzień. Pa pa!